You are listening to Radio Kaszëbë, place for quality music and happiness.
Radio Kaszëbë.
Yes, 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 Radio Kaszëbë.
Pięć i pół minuty po godzinie ósmej.
Dotychczasowa zastępczyni prezydenta Wejherowa do spraw rozwoju miasta została nową wojewodą pomorską. Zastąpiła na tym stanowisku Dariusza Drelicha, który zajmował je od dwa tysiące piętnastego roku. Przypomnijmy, tydzień temu w środę, dwudziestego grudnia, została powołana na stanowisko wojewody pomorskiego. W naszym studiu Beata Rutkiewicz, nowa wojewoda pomorska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Pani wojewodo?
Pani wojewodo.
Wojewodo, wszystkiego dobrego. Gratulacje przede wszystkim, bo ostatnio pani wychodziła jako zastępca prezydenta od nas.
To prawda i to wcale nie tak dawno temu, ale jak widać, życie szybko się zmienia. No i dzisiaj już nie administracja samorządowa, tylko administracja rządowa.
My dziś naszych słuchaczy pytamy, jaki był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale to chyba nie ma o co pytać. Chyba był dobry.
Ta końcówka na pewno.
E, czy, czy dobry, to jeszcze zobaczymy,
To się okaże.
<laughs> Jeszcze się nie skończył?
bo o zmianach można mówić, czy były dobre, czy nie, to po jakimś po prostu czasie. Natomiast na pewno był szybki, zaskakujący, ale też myślę przynoszący dobre zmiany, nie tylko dla mnie, ale generalnie dobre zmiany.
Zaskakujące pod względem nominacji, spodziewała się pani?
Nie, nie spodziewałam się.
Szczerze.
Odpowiadam szczerze w tej chwili, jak wszyscy,
Jak do tego doszło, cytując klasyka?
Nie wiem.
jak, jak wszyscy wiedzą, ja nie mam legitymacji politycznej, jestem kandydatem apolitycznym, nie przynależącym do żadnej partii, więc już chociażby z tego tytułu jest to no, taka pewnie niespotykana nominacja, bo y, dla tych, którzy nie wiedzą, a dla tych, którzy wiedzą, ale żeby przypomnieć, to wojewoda w województwie jest takim przedłużeniem rządu w terenie, czyli ma wykonywać te zadania, które rząd u siebie ustali. W związku z tym zazwyczaj są to osoby po prostu z danej, z danej partii. Tu się wydarzyło inaczej. Z jednej strony dla mnie na pewno sytuacja zaskakująca, ale z drugiej strony, patrząc na całą kampanię wyborczą, na to, o czym mówiła koalicja piętnastego października, o czym mówił premier Donald Tusk, no to właściwie moglibyśmy powiedzieć, że realizuje swój plan, ponieważ mówił o odpolitycznieniu urzędów, mówił o merytorycznej pracy, mówił o sprawnym państwie, więc jeżeli... W... I mówił o kobietach. Chciałam o tym trochę później powiedzieć, ale powiem na początku. Mówił również o kobietach. Mówił o tym, że no trochę musimy zmienić proporcje i dopuścić kobiety również do stanowisk. To, I to nie chodzi o to, że nas nie było na tych stanowiskach, tylko na to, żeby zwrócić jeszcze większą uwagę.
I myślę, że to jest po prostu realizacja tych postulatów, tak? Ja nie jestem osobą polityczną, ale jestem osobą merytoryczną. Myślę, że po tych ośmiu latach mam nadzieję, że dla wszystkich dałam się poznać w Wejherowie z tej strony i myślę, że tym kluczem po prostu szukali.
Czy poznała pani kontrkandydatki, które z panią stawały, stanęły w szranki o miejsce wojewody?
Nie, nie poznałam. Wiem o jednej, wiem o jednej kontrkandydatce, o tej, o której państwo też pewnie wiecie, bo na przykład Gazeta Wyborcza przytoczyła nazwisko pani Beaty Chrzanowskiej ze Słupska, pani przewodniczącej e, Rady.
Domyśla się pani, kto mógł być?
Nie poznałyśmy się, ale na pewno będziemy miały taką sposobność. Ja słyszałam wie, bardzo wiele dobrego mojej kontrkandydatce, więc też dobrze było z nią konkurować.
Teraz czekają panią nowe wyzwania, a pierwsze decyzje już za panią.
Tak, pierwsze decyzje już za mną. Może taka pierwsza decyzja, która no może nie była najważniejsza w sensie merytorycznym, ale pokazuje kierunek i kierunek, który jest mi bardzo bliski, bliski moim poglądom i sercu. To jest zwrot do Unii Europejskiej. Zawieszenie tych flag Unii Europejskiej na urzędzie, ale też wprowadzenie ich do urzędu było dla mnie takim, takim symbolem, który po prostu był konieczny, nie wyobrażałam sobie inaczej. A potem się okazało, że został bardzo dobrze odebrany również przez mieszkańców, którzy, jak mi później donoszono, nawet zdjęcia sobie robili przed urzędem i wysyłając w świat i mówiąc, zobaczcie, wróciły flagi. Więc my tutaj na Pomorzu chyba szczególnie jesteśmy takim narodem otwartym i zwróconym do, do Unii Europejskiej.
No i jeszcze Sopot.
Sopot, tak, to też, to też była jedna z najważniejszych decyzji, też jedna z pierwszych. Mianowanie na komisarza czy na osobę pełniącą obowiązki prezydenta miasta po objęciu mandatu przez pana prezydenta Jacka Karnowskiego, mandatu poselskiego i skierowanie na ten, na ten urząd pani Magdaleny Jachim też było bardzo ważne, ponieważ po pierwsze, znowuż wracamy do tej merytoryki. Była wiceprezydentem Sopotu, zna Sopot, jest mocno zaangażowana w życie Sopotu. Jest osobą, która naj, w mojej ocenie najpełniej odpowie na potrzeby Sopotu. I ta zmiana po prostu była konieczna, aby ten kierunek rozwoju, ale skorygowany poprzez pryzmat kobiecego oka, został, został w Sopocie zachowany.
Zważywszy na swoje wcześniejsze doświadczenie samorządowe, przypominamy, e, zastępca prezydenta miasta Wejherowa. W jaki sposób zamierza pani współpracować z lokalnymi władzami, no i społecz- społecznością przede wszystkim w celu skutecznego zarządzania regionem?
Tak, to jest takie wyzwanie, które przede mną stoi, bo o ile zarządzałam w Wejherowie pewną działką, to tutaj mam no, cały region, a region jest bardzo zróżnicowany, bo ja to cały czas powtarzam, region to nie Trójmiasto.
Region to również e, okolice Słupska i w drugą stronę okolice Bytowa i jeszcze dalej. Więc jakby musimy, musimy na to wszystko, musimy, bo, ponieważ będę miała wicewojewodę, tak? Ja już mówię, już widzicie, mówię jak o zespole. My razem z nowym wicewojewodą, czy wice, czy panią wicewojewodą, będziemy musieli e, e, bardzo sprawnie, ale również odpowiedzialnie i sprawiedliwie rozmawiać o regionie. Bo w każdym, w każdym, w każdym tym naszym kawałku są inne problemy. To jest pierwsze. Po drugie, jestem z samorządu i chciałabym, aby Urząd Wojewódzki, w ogóle administracja rządowa zaczęła współpracować z samorządem. Samorządność jest dla mnie priorytetem.
Teraz do tej pory nie było takiej współpracy?
Powiedzmy, że była ona trudna. Ja też nie chcę do końca deprecjonować tego, co było, no bo wszyscy wiemy, że jakieś środki finansowe szły do, do, do samorządów, ale po pierwsze szły, na Kaszubach się mówi po uważaniu. Po drugie, to nie o to chodzi, żeby rząd dawał samorządom pieniądze na konkretne realizacje. Chodzi o to, żeby samorządy same się rządziły, jak sama nazwa mówi. Więc to finansowanie na pewno musi być zmienione, ale jednocześnie są zadania rządowe, które samorządy w naszym imieniu będą wykonywać. I tutaj też po pierwsze musi być finansowanie, ale po drugie musi być ta rozmowa, ten dialog, o którym ja tyle mówię, bo my musimy jako strona rządowa zrozumieć, jak ten samorząd na dole działa i że on wie, co tam jest źle i co tam jest dobrze i w jakim kierunku powinno się to zmieniać. Ja mówiłam o otwartym urzędzie. Moje drzwi są otwarte. E, otwarte nawet w taki sposób, e, e, znowuż może symboliczny, ale do tej pory na drzwiach sekretariatów e, wojewody, wicewojewodów i dyrektora generalnego wisiały takie wizjery, tam było trzeba przycisnąć guziczek, poczekać i tak dalej. To też już zlikwidowaliśmy, tak? Więc ja uznaję e, politykę otwartych drzwi, dialogu. Cały czas mówię, że dialog to są dwie strony, zawsze i trzeba się słuchać, przynajmniej próbować. E, I tak samo będzie z samorządami, ale również ze środowiskami, e, które są naokoło, tak? Dla mnie bliskie są środowiska kobiece. Wszystkie tematy związane z równouprawnieniem. I też chciałabym, żeby to jasno wybrzmiało. Tu nie tylko chodzi o równość, o równouprawnienie, o stanowiska, o pieniądze. Tu chodzi również o takie życie codzienne. Oto opiekunkami osób niepełnosprawnych zazwyczaj są kobiety. Bardzo mi zależy na tym, aby na, zaczął działać system asystencji, żeby to nie było takie sporadyczne działanie wtedy, kiedy przyjdą pieniądze z rządu, to jest asystencja. Trzeba, to może to nie do końca się spodoba, ale ja mówię o uwolnieniu kobiet. Kobiety powinny pójść do pracy, powinny mieć tą drugą nogę i powinny mieć możliwość czucia bezpieczeństwa, że te osoby, którymi się opiekują, są zaopiekowane. I od tego jest państwo. Kobiety powinny wrócić do pracy, powinny móc wrócić do pracy, bo to jest też dostęp do transportu zbiorowego. Tak, znowu nie jesteśmy w Trójmieście, jesteśmy gdzieś poza flankami Trójmiasta i znowu trzeba pomyśleć o tym, jak dojechać do tej pracy, jak stworzyć te warunki, żeby dojechały. Więc tych tematów naokoło kobiet, ale takich w szerokim zakresie jest bardzo dużo.
Mężczyźni spokojnie, nie bójcie się. Spokojnie, nie, nie.
Mężczyźni, nie bójcie się, bo my was nadal potrzebujemy i to nie chodzi o to, że teraz mężczyźni będą tworzyć jakieś koła wsparcia, <laughs> bo to już tak się w żartach mężczyźni do mnie mówią. Nie, to chodzi o to, żebyśmy znowuż razem. I to jest tak, że młody ze starym, mężczyzna z kobietą, żebyśmy umieli ze sobą rozmawiać, tak? Żebyśmy razem tworzyli tą naszą nową Polskę.
Także Rafciu, nie bój się.
Ja, spokojnie.
<laughs> Teraz o ustawie metropolitalnej będzie, bo wiemy, jak ona jest potrzebna. Jakie korzyści przewiduje się z formalizacji współpracy w ramach metropolii trójmiejskiej?
Myślę, że taką największą korzyścią, która jest oczekiwana przez mieszkańców, ale również przez nas, już nie powinna mówić przez nas samorządowców, ale widzicie, cały czas mam, tak, zostało i pewnie na długo zostanie, ale przez samorządy tutaj na Pomorzu, a szczególnie w Trójmieście.
Zostało.
Ja to mówię zawsze, Trójmiasto dla mnie to jest linia S K M-ki, tak? Czyli od Wejherowa aż do Tczewa to są te, to jest dla mnie to Trójmiasto. Tak naprawdę chodzi o transport. Integracja i ustawa metropolitarna ma pozwolić prawnie na stworzenie takiego modelu, który przyspieszy transformację, transformację w transporcie. O tym, o czym cały czas mówimy, o tym wspólnym bilecie, o tym, że możemy się przesiadać z tramwaju na autobus, z autobusu na pociąg, na S K M-kę. Cały ten system potrzebuje pieniędzy. On jest do zrobienia. My nawet wiemy, jak go zrobić. Natomiast on potrzebuje wsparcia finansowego i z tym sobie samorządy nie poradzą. I po to te parę procent z P I T u do metropolii, aby przede wszystkim zająć się właśnie transportem. Ja myślę, że to jest klucz dla wszystkich tutaj na Pomorzu. Oczywiście są jeszcze inne korzyści, ale to jest najważniejsze, bo to jest problem, który widzimy i wyzwanie, które, któremu trzeba sprostać.
No właśnie, jako, pozwolić, Kasia, pani jako samorządowiec uczestniczyła, była reprezentantem też w pracach obszaru metropolitalnego Gdańsk, Gdynia, Sopot, a teraz jest pani przedstawicielem rządu w naszym województwie. Pani Beato, to ułatwi tak zwane odłączenie sejmowej zamrażarki z prądu, jak pani to widzi? No bo marszałek Sejmu Szymon Hołownia powiedział, zamrażarki nie będzie.
Ta ustawa już trzy lata tam jest zamrożona.
Ja myślę, że tak, natomiast to też jest, słuchajcie, taka szersza rozmowa, ponieważ w tej chwili e, ustawy metropolitarne, projekty ustaw metropolitarnych były pisane pod, pod poszczególne metropolie. A pamiętacie, kilka lat temu była jedna ustawa metropolitarna, którą jak rząd doszedł do władzy, to ją tam odrzucił całkowicie, powiedział, że, że niedobrze. I potem zaczą- spróbowano przejść na ten model właśnie pojedynczych takich ustaw metropolitarnych. I teraz dzisiaj trwają rozmowy na ten temat. Czy to jest dobry model? Tak? Czy może nie powrócić do modelu jednej ustawy, tak zwanej matki metropolitarnej i dać na podstawie tej ustawy każdemu, każdej metropolii jakby jeszcze swoje dodatkowe uwarunkowania. Trwają rozmowy, ale one przyspieszyły, bo ten rząd rozumie, że silny samorząd i metropolie są ważnym elementem tej nasze, tego naszego życia tutaj w regionie. Więc przyspieszy na pewno, ale o tym, jaki to będzie kształt, no jeszcze dzisiaj nie możemy przesądzić, bo jeszcze nie ma takich decyzji. Natomiast tutaj akurat, jeżeli chodzi o Pomorze, to wiem, że posłowie są zdeterminowani i że ja również, więc razem wspólnie będziemy, e, będziemy walczyć o to, żeby jak najszybciej dla regionu ta ustawa powstała, a jeżeli nie, żeby to, co przygotowaliśmy w ramach pracy w metropolii, było podwaliną pod nową ustawę.
Ja w międzyczasie zaglądam na radiowego Messengera i to będzie pytanie od słuchacza, naszego stałego e, słuchacz Marian. E, czy pojedzie ta kolej w stronę Sierakowic? Jaka opinia pani wojewody?
Ja tak, możemy <laughs> powiedzieć, ja pochodzę z Sierakowic, część z Państwa pewnie wie.
O coś o Sierakowicach możemy powiedzieć.
Tam jest, dalej mieszka moja rodzina, jestem silnie związana z Sierakowicami i, i, i z tym regionem. Również z Kartuzami, gdzie kończyłam szkołę średnią. E, czy pojedzie? Słuchajcie, to jest tak, że ja kończąc szkołę średnią jeszcze jeździłam pociągiem z Sierakowic do Kartuz. W klasie czwartej, jak byłam, to już te pociągi zostały wycofane, już musieliśmy się przesiadać na autobusy. I ja pamiętam wtedy, jak to było, jak to było wielkie obciążenie dla mieszkańców Sierakowic, ale też okolicznych wiosek, bo przecież Sierakowice nie stanowią, to jest gmina dość duża. I ludzie stamtąd jeździli do pracy, do szkoły, właśnie do tych ośrodków Lębork czy Kartuzy, czy dalej też Trójmiasto. To był wtedy bardzo zły ruch i myślę, że ten kierunek, w którym transport kolejowy, nie tylko tam, ale w ogóle transport kolejowy, powinien nabrać rozpędu, tempa i, i modernizacji, to jest dobry kierunek. Ja te działania, które się rozpoczęły, będę wspierać na pewno, naprawdę uważam to za konieczne.
Jakie plany ma pani wojewoda, pani Beata Rutkiewicz? W najbliższym czasie co się zadzieje?
Oj, te, tyle się dzieje dzisiaj, że aż trudno mówić o planach, ale przede wszystkim
Ja wiem, że ciężko. Mhm. Ja wiem, jest ósma dwadzieścia jeden. Zawsze. <laughs>
Ale e, przede wszystkim na dzisiaj dla mnie wyzwaniem jest, e, jest sprawna administracja, tak? No mamy tutaj w Pomorskim, ale myślę, że wszędzie pewne problemy, tak jak choćby kuratorium oświaty, które już dzisiaj ma pełniącego obowiązki nowego kuratora, ale to jest wyzwanie, trzeba tam ogłosić konkurs, trzeba to na nowo zbudować, no i w tych wszystkich pracach jako wojewoda e, będę uczestniczyła. Urząd, który jest dla mnie priorytetem, Wojewódzki Konserwator Zabytków. Urząd, przez który wiele inwestycji w województwie pomorskim zostało zblokowane, nawet nie na wiele miesięcy, na wiele lat. Więc tam musi powstać, musi być powołany jak najszybciej nowy konserwator zabytków. Już pewne oczywiście pomysły daleko zaawansowane są, ale jeszcze o nazwisku nie chcę mówić. Ale to nie tylko powołanie tego konserwatora, ale również chyba na nowo zbudowanie tego urzędu. On po prostu nie działa. Trzeba jakby trochę nowoczesności nawet tam wprowadzić, ale myślę, że nowy konserwator sobie z tym poradzi. To też jest kwestia oczywiście finansowania, bo um, wszyscy chcemy dostawać za swoją pracę godziwe wynagrodzenie. I to nie jest tak, że urzędnik może pracować za nic. Urzędnik musi być doceniony również dlatego, żeby, żeby przyciągnąć ludzi merytorycznych. Tak? Bo rynek prywatny bardzo łatwo, szczególnie tutaj na Pomorzu, tych ludzi merytorycznych wyssie z administracji i da im wyższe wynagrodzenia. Więc tutaj też musimy na to, na to odpowiedzieć jako administracja rządowa. I następne to są struktury, jeżeli chodzi o administrację, to są też takie struktury jak ochrona środowiska, tak? Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. No tutaj też w niektórych tematach musi działać sprawniej, ale to też są sprawy u mnie w, w urzędzie już, to są sprawy Wydziału Obywatelskiego i, i, i migrantów. No tam są naprawdę, ludzie pracują w weekendy, jest bardzo dużo wyzwań i też trzeba przywrócić normalny tok pracy, wzmocnić i też po to, żeby, żeby usprawnić naszą gospodarkę. Tak? No powiecie, to są takie sprawy związane również z pracą, więc tutaj też jest dużo do zrobienia.
Z perspektywy tygodnia, bo to tydzień temu przyszła ta nominacja, niespodziewana nominacja.
Tak. Tak.
Jest lepiej w życiu pani Beaty Rutkiewicz?
Chyba nie.
Pomidor? <laughs>
Tak, właśnie, może pomidor jest najlepszym odpowiedzią. Jest inaczej. Jest na pewno inaczej, jest szybciej, jest trudniej, wszystko się zmieniło.
To się wszystko zmieniło?
Zmieniło się również rodzinnie, no bo te wyzwania, jakby moja rodzina już wie, że te wyzwania będą inne i, i, i na czym innym ta praca trochę polega. W ogóle jest inaczej. No słuchajcie, administracja samorządowa różni się od rządowej. Wczoraj miałam spotkanie z zarządzaniem kryzysowym i tak naprawdę dopiero wczoraj, widząc ten ogrom tych informacji, które spotyka się w jednym miejscu, Docierają do mnie również te sprawy, które wiążą się po prostu z odpowiedzialnością za ludność. Więc to jest inna praca. No ale ja pracy się nie boję, więc jakby patrzę na to z optymizmem.
No było widać to w urzędzie miasta Wejherowa. Żadnej pracy Beata Rutkiewicz się nie bała.
Dziękuję.
Jeszcze powróćmy na nasze lokalne podwórko, dokładnie do Wejherowa. Kto w miejsce Beaty Rutkiewicz?
Z tego co wiem, to pan prezydent Krzysztof Hildebrandt podjął decyzję, że do wyborów poradzą sobie kierownikami wydziałów, no i oczywiście drugim wiceprezydentem. To działa tam sprawnie. Tam są naprawdę dobrzy ludzie, dobrzy kierownicy, którzy są sprawni, którzy wiedzą, co mają robić. Wiele tematów jest przygotowywanych dużo wcześniej, więc jakby myślę, że pewne kierunki zostały przeze mnie, wspólnie oczywiście z prezydentem, wytyczone i na tę chwilę ta machina podąży dalej. Taka była decyzja prezydenta, jak się żegnałam te parę dni temu, ale oczywiście życie przynosi wiele zmian, więc myślę, że o to musicie pytać w Wejherowie.
No to było zaskoczenie też medal róży?
To było ogromne zaskoczenie, ale też ogromne wzruszenie.
To było podsumowanie pani pracy, pani wykonywanych obowiązków w Urzędzie Miasta?
Tak, tak, tak. To było takie też, ja to odczytuję jako duże docenienie i naprawdę na moje pożegnanie przeszło moje oczekiwania. Też rozmowy z pracownikami, rozmowy z moim szefem. Ciężko się odchodziło.
To już tak na zakończenie, czego życzyć w tym nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Myślę, że utrwalenia zmiany, żeby powróciły uśmiechy na naszą, na nasze twarze, żebyśmy przestali się bać, żebyśmy ze sobą rozmawiali, żebyśmy mieli kreatywne, sprawne, dobre państwo.
Tego życzymy, ale nie będzie łatwo.
Nie będzie. To już wiem po tych paru dniach, że nie będzie.
Nie będzie łatwo. Oby było lepiej.
Dziękuję bardzo.
Tego wszystkiego życzymy, zdrowia też przede wszystkim. W naszym studiu Beata Rutkiewicz, nowa wojewoda pomorska. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo i dobrego nowego roku.
Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.